Podczas 15 sezonów trwania serialu Nie z tego świata, Sam i Dean przeszli przez wiele niebezpiecznych sytuacji ze śmiercią włącznie. Jednak jednym z najgorszych losów, jaki może spotkać łowcę, jest opętanie, przejęcie kontroli przez coś złego i użycie ciała jako broni przeciwko bliskim. W świecie Supernatural istnieje szeroka gama stworzeń zdolnych do opętania. Obaj bracia, oczywiście jak każdy szanujący się łowca, mają tatuaże zapobiegające opętaniu przez demony. Niestety nie mają ich od początku i niestety zarówno demoniczni, jak i anielscy wrogowie zdają się ciągle znajdować sposób, aby przejąć kontrolę nad ciałami łowców. W dzisiejszym materiale rzucimy okiem na wszystkie epizody opętania Sama. Zanim przejdziemy do listy, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Meg. Meg była jednym z pierwszych demonów, z którymi bracia mieli do czynienia i to właśnie zmagania z nią nauczyły Sama i Deana wiele o piekielnych siłach. Niestety niektóre lekcje musieli opanować w bolesny sposób. Dzięki pomocy Bobby'ego Singera Winchesterowie wypędzili Meg z jej pierwotnego naczynia. Jednak demon powrócił z jeszcze większym zapałem w drugim sezonie, opętując Sama i zmuszając go do popełniania odrażających czynów. Przez kilka dni Meg wykorzystywała ciało Sama, aby zabijać innych łowców, porwać Joe Harvell oraz desperacko próbowała doprowadzić braci do pozabijania się nawzajem. Siało to chaos na niespotykaną skalę. Ostatecznie Meg została wypędzona z ciała Sama, ale wymagało to drastycznych środków. Przez to, że użyła zaklęcia do zamknięcia się w ciele Sama, Bobby musiał przełamać pieczęć na jego ramieniu rozgrzanym metalowym prętem. Lucyfer. Po incydencie z Meg, Sam i Dean zdecydowali się na wykonanie tatuaży chroniących przed opętaniem. Chociaż okazały się one skuteczne przeciwko standardowym demonom, były bezużyteczne wobec Lucyfera. Sam Winchester był przygotowywany na idealne naczynie dla Lucyfera od chwili swoich narodzin i ten nie zamierzał pozwolić, by cały wysiłek poszedł na marne. Lucyfer opętał Sama pod koniec piątego sezonu. Jako anioł Lucyfer potrzebował zgody Sama, która ostatecznie została udzielona w ramach desperackiego planu. Bracia zakładali, że Sam zdoła przezwyciężyć Lucyfera i rzucić się do klatki w piekle, skąd ten nie mógłby już uciec. Jednak pierwsza próba zakończyła się niepowodzeniem. Ostatecznie w kulminacyjnym starciu z Deanem Sam zdołał odzyskać kontrolę nad swoim ciałem. Wykorzystał tę chwilę, by wciągnąć zarówno Lucyfera, jak i Michała do klatki, kończąc tym samym apokaliptyczną groźbę. Gadreel. Można by pomyśleć, że po doświadczeniach z Meg i Lucyferem Dean będzie bardziej ostrożny, aby nie dopuścić do kolejnego opętania swojego brata. Jednak seria magicznych prób mających na celu zamknięcie bram piekła niemal doprowadziła Sama na skraj śmierci. W obliczu braku innych opcji Dean pozwolił Ezekielowi opętać Sama, wierząc, że ten utrzyma go przy życiu. W przeciwieństwie do wcześniejszych opętań, Ezekiel pozostawał przez większość czasu w uśpieniu w ciele Sama, aż do momentu, gdy ujawnił się jako podszywający się pod Ezekiela Gadreel. Jak można się spodziewać, sytuacja ta zakończyła się tragedią. Anioł, wykorzystując ciało Sama, zamordował Kevina Trana, przyjaciela Winchesterów i ulubionego proroka fanów.
Crowley. Zasady aniołów dotyczące zgody na opętanie sprawiły, że Dean nie mógł siłą wypędzić Gadriela z ciała Sama. W tej sytuacji z pomocą przyszedł demoniczny znajomy Winchesterów Crowley. Zaproponował, że wejdzie do ciała Sama i wypędzi niechcianego gościa. Plan w dużej mierze się powiódł. Dzięki interwencji Crowleya Sam został ostrzeżony o sytuacji i cofnął swoją zgodę na obecność Gadriela, co zmusiło anioła do opuszczenia ciała. Dowodząc, że nie jest całkowitym złoczyńcą, Crowley dobrowolnie opuścił ciało Sama, gdy jego zadanie zostało wykonane. Zła czarownica. Okazuje się, że anioły i demony nie mają monopolu na opętania. W 9. sezonie Supernatural w odcinku Po drugiej stronie tęczy Winchesterowie przypadkowo uwalniają Dorotkę i złą czarownicę z krainy Oz. Opętanie przez czarownicę działa na innych zasadach niż standardowe. Zamiast wymagać zgody lub zaklęć, wystarczy, że dotknie swojego celu. W ten sposób może sterować ciałem ofiary, mówić przez nią i używać jej jako żołnierza. Zła czarownica przejmuje kontrolę nad oboma braćmi Winchesterami, wykorzystując ich jako swoje marionetki. Ostatecznie czar zostaje złamany, gdy Charlie zabija czarownicę za pomocą magicznego buta.